Ale będziemy dzisiaj rozmawiać długo, interesująco i fajnie, i będzie tak, i będzie też inaczej, i wszyscy będą szczęśliwi, ale może będą też smutni. Nie, nie. Zobaczymy. No. A więc pozwólcie, że <laughs> przedstawię osoby wspierające na patronite.pl/ralindel. Są to Dawcy Pizzy, Adam Pawłowski, Rana Fesa, Kumiak, Paweł Lasecki, Cześć, jestem Janek, Jacek Kiliński, Małgorzata Sajnok i Czubeska! Dawczyni kawy z ciastkiem, Marysieńka Chrysku, Hypatia, Michał Piotrowski, Krzysztof Karliński, Kamil Kuliga, Chris Dobbs 97, Szabrowny Kucyk, Elej, Zuzaka i Intega. Dawczynie kawy, Aleksandra Lemiesz, Drowka, Julia Gierynowicz, Łukasz Groblewski, Kropster, Adam George, Soros, Lila Watia, Damian Piotrowski, Martyna Wilczek, Marcin Harasimowicz i Sylwanelka. A także osoby częstujące herbatą. Arkadiusz Gumiński, Estilia, Wlubel, Jumkersium, Splętka, TBM32, Rewo, Jakub Kołodziejczyk, Lakardar, Towot, Podkreślnik, Prodbek, Teodora Jarosz, Marcin Chmiel i Call Me Fay. No, tak właśnie jest, tak właśnie jest. A to ja, to ja, to ja. It's a me, Rarinderu. Ja ci powiem tak, jeżeli chodzi o tego bloga Hoplofobia, to przerzućmy się tutaj na chwileczkę, o. Hoplofobia Info jest nieregularnie prowadzonym blogiem o broni palnej i wszystkim, co wiąże się z nią pośrednio lub bezpośrednio. Poszczególne wpisy są analizami, podsumowaniami lub albo komentarzami do tego, co akurat czytam. Za motto niech posłuży cytat z Dogberta. A nie Dilberta? Czy to nie jest Dilbert? Może jeżeli się wywalają o nazwę komiksu, który sami przytaczają, to nie warto za dużo im uwagi poświęcać? Chodziło ci o temat BLM, ale gdzie jest ten temat BLM? O Boże, Murzyńskiej... Jesus fucking Christ. Gdzie jest BLM, bo nie wiem, gdzież tego szukać. Widzę fajny rasizm tutaj.
Nie, właśnie dlatego w nic nie wchodzę, bo Jesus Christ. Nie, szczerze mówiąc to jak widzę takie strony, to pamiętaj, że jedną z najczęstszych... O Jezusie. Kocie, przestań! Klawiatura nie dla ciebie. Nie będziesz grał w gry. Jedną z najbardziej nadużywanych statystyk jest 1388, tak? 1388, która jest odniesieniem do tego, że rzekomo 13% czarnoskórych zamieszkuje USA. Znaczy w sensie 13% populacji USA to czarnoskórzy, popełniają 88% przestępstw, nie? Więc natomiast ta strona jest ewidentnie po prostu jakimś jest jakimś bardzo, bardzo, bardzo mocnym konfiarsko-faszolskim szurstwem. Kyle'a Rittenhouse'a? Oj, rozmawialiśmy o Rittenhouse'ie bardzo długo, wiesz? Ja chyba wypuściłem ostatecznie tylko jedno wideo, bo mi się już nie chciało o Rittenhouse'ie specjalnie gadać, bo już mnie wkurzali. O, czy ja nie wypuściłem nic o Rittenhouse'ie? Mogłem nic nie wypuścić, mogłem... Naprawdę nie wypuściłem na YouTube'a nic o Rittenhouse'ie? W skrócie... Nie, wpisałem w wyszukiwarce i mi pokazuje i mi pod Rittenhouse nic nie tego. Były dwa segmenty nawet o Rittenhouse'ie, ale ja mogłem nie chcieć ich wrzucać na YouTube'a przez to, że mnie strasznie wkurwiali chłopcy od Carrionera, którzy przychodzili mi krzyczeć, że Rittenhouse nie zrobił nic złego. W skrócie, uniewinnienie Rittenhouse'a jest jedną z najgorszych rzeczy, jakie się stały w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o walkę o równość w USA, ponieważ problem z Rittenhouse'em jest taki, że on niestety jest chłopcem Który złamał masę przepisów. Chciano go skazać tylko za jeden z tych, za złamanie tak naprawdę jednej rzeczy, ponieważ sędzia nie pozwolił na główną rzecz, która by uwaliła chłopaka z miejsca. I wszystko potem poszło jak domino. Niestety prokuratorzy byli bardzo niekompetentni, a obrońcy łapali się naprawdę tak paskudnych zabiegów retorycznych i takie fikoły robili, że klękajcie narody. W związku z czym było na streamie o tym ekspercie od konfliktu, który ma fiksację na temat nastolatek? Nie. Tak, Legal Eagle bardzo dobrze o... Legal Eagle bardzo fajnie omówił sprawę Rittenhouse'a. Aha, kot teraz sprawdza, czy w misce jest jeszcze jedzenie. Będziesz mi resztki jambalai wylizywał z miski. Tak, najwyraźniej będzie to robił. Rittenhouse był niepełnoletni, zastrzelił dwie osoby, nie deeskalował sytuacji tak jak odpowiedzialna osoba z bronią powinna. Jest bardzo, bardzo, bardzo dużo problemów z Rittenhousem, z których wcale nie najmniejszym jest to, że ten chłopak w tym momencie jest lansowany jako jakiś gwiazdor. I już to powinno bardzo informować to, jak patrzeć na Rittenhouse'a. Fakt, że ten człowiek jest stawiany jako niesamowite osiągnięcie, które rozliczyło się. Smakuje? Smakuje, tak? Ze złymi luterami. Warto też pamiętać, że Rittenhouse zabił dwóch białych ludzi i że no niestety, ale więc tutaj ta kwestia rasizmu nie wchodzi, jeżeli ktoś chciałby argumentować, że <clears throat> no czarnych złych zastrzelił, to zastrzelił dwóch białych ludzi, ale ponieważ ci ludzie mieli pecha być biali, no to trzeba było jednego z nich zrobić bodajże pedofila w narracjach przyjmowanych przez prawaków, żeby coś można było złego powiedzieć o człowieku, który został zamordowany przez nastolatka, nie?
Jeden z nich, nie obaj. Tak, obaj byli z Antify, Jaworzno. W związku z czym, no, rzecz jest taka, że Rittenhouse powinien ponieść karę, moim zdaniem. Jednocześnie jednak jest manifestacją lewicowych problemów, jest manifestacją systemowych problemów, a nie szatanem. W tym sensie, że Rittenhouse jakkolwiek by nie zrobił złej rzeczy, to problemem dalej jest system, który wytworzył takiego Rittenhouse'a, który pozwolił mu pozyskać broń i który postawił go w pozycji, w której doszło do tragedii, do jakiej doszło. Dunji, ty mówisz o tym White Lives Matter, które oni tam wrzucili? Znaczy, ja powiem tak, cały ten blog bardzo mocno bazuje na retoryce amerykańskiej skrajnej prawicy. I ja jestem w stanie dość spokojnie zgadnąć, kogo ta osoba ogląda i czyta, ponieważ no, to bardzo, bardzo widać z przekazów, jakie lecą. A myślę, że Tim Pool, że ten Jezus, jak się nazywa ten kretyn? No ten, który próbuje zostać zbanowany za wszelką cenę, próbuje zostać zbanowany z YouTube'a. A widzicie, po 4 godzinach mój mózg już tak gorzej pracuje. Steven Crowder, o, właśnie. Steven Crowder i Sargon of Akkad to są takie podstawy wiedzy, którą czerpie ten człowiek. Jeżeli chodzi o... Jeszcze brakuje Blue Lives Matter w tym wszystkim, już byłby pełen hat-trick. Natomiast deal jest taki, tak, myślę, że dzisiaj za jakąś godzinę z kawałkiem będziemy kończyć, bo ja mam calla po północy i ja będę musiał troszeczkę odpocząć, a teraz, ponieważ skończyłem prowadzić RPG w środę, to mam trochę więcej czasu w środę na to, żeby streamować i do was mówić. W każdym razie Deal jest taki, że sprawa Rittenhouse'a rozbiła się. Ktoś powiedzenie, że nie został skazany dlatego, żeby nie być męczennikiem prawicy, no trochę jest to mało wiarygodne, zważywszy na to, jak bardzo było widać po sędzim, że jest mocno uprzedzony i jak krzyczał na prokuratorów raz za razem i to o takie rzeczy, o które wybitnie krzyczeć nie powinien. Natomiast no dobra, ale też chodzi o to, żeby nie odwracać się od tematów, które są odmienne od naszych poglądów. Ale ja nie mówię, żeby się odwracać od tematów, które są odmienne od naszych poglądów, tylko ja mówię o tym, że jest pewna grupa zabiegów retorycznych, jest pewna grupa historyjek opowiadanych przez bardzo konkretne środowiska, które no niestety nie mają na celu prowadzenia uczciwej i przejrzystej dyskusji. Gdyby miały na celu, to argument pod tytułem o Jezus, o ławie przysięgłych za chwilę. Gdyby miały to na celu, to uczciwie odniosłyby się do tego, że chłopak przewiózł przez granicę stanową broń, której nie powinien w ogóle posiadać, a przewożenie jej przez granicę stanową było złamaniem federalnego prawa i w związku z tym powinien za to odpowiadać przed sądem. Nie odpowiadał, ponieważ sędzia odrzucił to jako w ogóle element rozprawy. Natomiast powtórzę to, co powiedziałem wcześniej. To, co zrobił Kyle Rittenhouse, było złe. Jednocześnie, w odróżnieniu od bardzo wielu strzelców, z których zdecydowana większość ma poglądy skrajnie prawicowe, w odróżnieniu od wielu strzelców w USA, Kyle Rittenhouse nie podszedł do... Znaczy nie wylądował w sytuacji, w której się znalazł, dlatego, że stwierdził, ja dzisiaj będę zabijał ludzi. Rittenhouse, patrząc po jego wypowiedziach i zachowaniu, jest bardzo mocno zindoktrynowanym człowiekiem. Natomiast jednocześnie Kenji, niestety mówisz, że nikt o zdrowych zmysłach nic takiego nie powie, ale w tej chwili niestety skrajna prawica mówi takie rzeczy, tylko nie wprost. Mówi je w taki sposób, żebyś ty się nie skrzywił, ale dalej, żeby przekazać tę samą wiadomość. Natomiast wracając do tego, co powiedziałem, Kyle Rittenhouse nie pojechał zabijać ludzi. Przynajmniej nie było to jego pierwszym celem. Co prawda są nagrania, gdzie bodajże dzień wcześniej mówił, że no on by strzelał do takich łupiących, rabujących ludzików, on by sobie strzelał, ale można przyjąć, że chciał być w pierwszej kolejności medykiem czy sanitariuszem, nie? Natomiast jakby nie zmienia to faktu, że w Polsce Kyle Rittenhouse odstawałby dramatycznie bardziej niż odstaje w Stanach. I no, jest to jakby nie bez powodu. To nie jest tak, że to się przypadkiem stało, że akurat tam jest to możliwe, a tutaj nie. Jest to możliwe dlatego, że ich kultura daje przyzwolenie na rzeczy, które u nas są nieakceptowane. Na przykład daje przyzwolenie na paradowanie z bronią długą po ulicach. Kenji, obawiam się, że ktoś cię bardzo oszukał. Że ktoś cię bardzo oszukał, jeżeli uważasz, że lewica mówi takie rzeczy. My naprawdę mamy bardzo dużo rzeczy do omówienia na co dzień, bardzo dużo problemów do zajęcia się, żeby nie mówić o tym, że trzeba białych wsadzić, albo że nacjonalistów. Znaczy nie, nacjonalistów to trzeba, ale ze względu na przemoc, jaką propagują. Natomiast koniec końców chciałem powiedzieć, że w tym samym czasie zapadł wyrok w innej sprawie. W sprawie, w której trzech białych mężczyzn zobaczyło jogującego sobie przez ich okolice czarnego mężczyznę. Uznało, że jest on złodziejem, że jest on człowiekiem odpowiedzialnym za włamywanie się do niektórych domów w ich okolicy, mimo że ktoś po prostu wybiegł sobie podżogować.
Goniło za nim ciężarówką, ostatecznie go dopadło, związało, torturowało i zabiło. Dwóch z nich odpowiedziało za zabójstwo, trzeci odpowiedział za nagrywanie tego. W związku z czym to jest ekosystem, w którym Kyle Rittenhouse jest trochę mniej zły od innych ludzi. Ale taka skala bycia mniej złym, ponieważ on dalej odebrał życia dwóm osobom, może być bardzo niewłaściwą skalą. Przy czym again, ci ludzie też wierzyli, że robią coś dobrego, że robią coś słusznego, że bronią swoją okolicę przed rabusiem. I koniec. Jak czytałem o sprawie, to koleś uważa się za patriotę kochającego swój kraj. Niedawno gadałem ze znajomym o odchyleniu Konfederacji, który też za takiego się uważa, ale jak zadałem mu kilka pytań, to nie potrafił zdefiniować, czym dla niego jest patriotyzm. W sensie kocha swój kraj, ale co on przez to rozumie, to ma problemy. Czy dyskutowanie z prawą stroną nic nie daje? A kto to jest prawa strona? Czy każdy, kto jest po prawej stronie, ma jakiś specjalny identyfikator? Ja raz za razem powtarzam ludziom, że jednym z głównych mechanizmów napędowych, jedną z głównych rzeczy, które nas pchają do przodu, jest strach. I ludzie po lewej boją się w ten sam sposób, co ludzie po prawej. Różnice polegają na tym, czego się boją i jak dają wyraz temu strachowi. I w związku z tym zamykanie się na ludzi, którzy nie chcą darciem ryja nas zamknąć, jest potencjalnie krzywdzące dla sprawy, którą chcemy promować. Dla wielu osób, które także tych, z którymi się długie lata znałem, lewica to są przypały, które tęsknią za PRL-em, nie?
Tabelki z tego bloga o ofiarach są wyssane z palca, nie ma tabel z crossem biały na czarnego i czarny na białego w tej ankiecie. Wiesz co? Ja bym musiał poszukać. To trzeba szukać po haśle Debunking 30, Debunking 39, 1388 bodajże. Jak to się nazywa? O, dobrze. Otworzymy sobie tutaj. Jest taka organizacja, która zajmuje się walką z nienawiścią, która nazywa się ADL. To jest Anti-Defamation League. I ona na przykład pięknie się odnosi do kwestii właśnie tych statystyk, które przez prawicowych propagandystów są bardzo często używane jako argument. Bo już wam pokazuję. Z PRL-em było mnóstwo problemów. Tu bardziej chodzi o to, że PRL, że jesteśmy mentalnie w miejscu, gdzie dużo osób uważa, że ja jako lewak chciałbym, żeby PRL wrócił, a jestem najdalszy od tego. Spójrzmy na ADL. Liczba 13 używana w połączeniu z liczbami 52 lub 90 to skrót do rasistowskiej propagandy twierdzącej propagandy białych supremacystów przeciwko Afroamerykanom, które mają powiedzieć, że są dzicy i w ich naturze jest przestępczość. To skrót liczbowy, w którym 13 odnosi się do sugerowanego procenta populacji USA, która ma być Afroamerykanami, a 52 odnosi się do zakładanej liczby przestępstw, wszystkich morderstw popełnianych w USA, które zostały popełnione przez Afroamerykanów. Niektórzy biali supremacyści używają liczby 50 zamiast 52. W podobny sposób używa się liczby 90, która odnosi się do tych przemocowych przestępstw międzyrasowych popełnianych przez Afroamerykanów. Niektórzy supremacyści odnoszą się, cytują przy tym National Crime Victimization Service z 1994 roku, wyprodukowane przez Departament Sprawiedliwości jako dowód tych liczb. Jednakże ta liczba nie występuje w samej ankiecie i nie jest uznawana za dokładną. W obu przypadkach należy pamiętać, że znacząca większość przestępstw z użyciem przemocy jest międzyrasowa, popełniona przez osobę należącą do jednej rasy przeciwko osobie, jest wewnątrzrasowa, a nie międzyrasowa. Biali supremacyści bardzo często używają 13, 1350, 1352 lub 1390 w odpowiedzi na posty w mediach społecznościowych albo w komentarzach pod newsami dotyczącymi przestępstw. Niedobrze ci się robi od tej sprawy Rittenhouse'a i tego, co dalej wyszło w rozmowie. Rozumiem. Rozumiem, Dozi, odpocznij. Jeżeli potrzebujesz odpoczynku, to odpoczywaj, nie? Myślicie, że możemy skończyć tutaj tę rozmowę? Myślę, że nie ma co już więcej eksplorować tego tematu, bo go troszeczkę wyczerpaliśmy. Dobrze. Słuchajcie, to ja tylko powiem, że hej, follow, donate, subscribe.